Tak, tu było połączenie dwóch autostrad, to jest raz. E, tam dalej znowu już widzę jakieś zatwardzenie, ale widzę też, że na bulajach coś idzie. I aby to nie był jakiś wypadek gdzieś tam daleko przede mną. No właśnie. Policaj. A to źle wróży, jak jadą. I zobaczcie, oni... Yy, a, dobra. Myślałem, że jadą środkiem, ale nie, na lewe pasy wskoczyli. Ale to może być różnie, zaraz zobaczymy, co będzie przed nami. No, tam tych niebieskich świateł trochę jest przede mną, za wiaduktem. No, tak jak mówiłem, coś się zadziało i zobaczcie, tu przez coś takiego, trochę deszczu, już się dwa auta niemieckie osobówki puknęły. Także tutaj jechali do tej kolizji. To jest świeżynka, ale przez taką świeżynkę tak naprawdę pasy nie są zablokowane, tylko że każdy zwalnia. Od razu Niemcy, jak widzą, że coś się stało, zwalniają i oglądają, co tam się zadziało. No i co? Kolejny korek z Sinsheim. Aż nawigacja nie zdążyła, powiem wam, zareagować. Po prostu się zrobił korek. Tu pokazuje, że dopiero tam za osiemnaście kilometrów będzie spowolnienie. Jak na piątkę się będę dostawał. A dlaczego to się zrobił korek? Bo znowu się chyba grzmotnęli, ale stoją sobie na prawej stronie. Nikt nie stoi na środku. I co się dzieje? I wszyscy zwalniają, bo tam są awaryjki, szeroki margines ee, i trzeba zobaczyć. Trzeba zerknąć, co się dzieje. Aczkolwiek tutaj faktycznie jest jeden pas. Nie, normalnie można jechać, zobaczcie. A, klamoty jakieś leżą na tym, na, na pasie. I z trzech na dwa. Także te głąby, co tutaj są, mogliby sprzątnąć to nadkole czy coś, bo to naprawdę nikomu jest do niczego niepotrzebne. O, widzicie? O, ale rozsypalo. Cały przód.
Tak, ale mogliby to już tam szybciutko uprzątnąć, chociaż z tego jednego pasa, żeby był przejezdny. No nie mówię, żeby sprzątali całą autostradę, bo to jest niebezpieczne. No, to jest już, widzicie, deszcz pada, druga kolizja na autostradzie, a w Polsce przy takim deszczu i wyobraźcie sobie, że jedziecie, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów. Tak jak ja teraz, jak odjechałem ee, i ten deszcz zaczął tak lać. Od tej pierwszej kolizji, co widzieliśmy, do tej kolizji, to ile minęło? No to dwadzieścia kilometrów, trzydzieści kilometrów, bo pada deszcz. No i co? Eee, kolejny korek. Ja pitole. sześć kilometrów. sześć kilometrów. I tu się nic nie zrobi, jest zakaz wyprzedzania. Dupa blada. No i co? Kolejny ształ. Można dostać cholery. Dlatego widzicie, nocą jak się leci, to się po prostu przelatuje przez te Niemcy. A jak już się zaczyna dzień, to jest to, co tutaj teraz widzimy. No i co? Granica Lauterburg. Ja tutaj się zatrzymam. Wykręcę jedenaście dwanaście godzin. Jedenastkę. No i będę jechał dalej, bo teraz się okazało, że jeszcze Lyon jest zablokowany. Także tragedia. Coraz, co, te protesty Francuzów są coraz bardziej intensywne, coraz bardziej doskwierają kierowcom. I niedługo będzie tak, że nie będzie można w ogóle przejechać z miejsca A do miejsca B. Także jest tragedia, moi drodzy. No, wjeżdżam tutaj sobie na ten. No i tutaj zaparkujemy. I już zostaniemy do wieczora. Oczywiście coś zjem. Koniecznie. Koniecznie. A tam sobie dalej stanę. Eee, zjem, no i co? Idę spać, nie? No to chyba od nas? Tak, czy nie? Nie.
Tak muszę stanąć, żeby później wyjechać wieczorem, bo tu będzie naćkane tych samochodów. No widzicie, tutaj na Landenburgu to stoją w każdą stronę. A nad ranem i wieczorem jest tragedia.
Na końcu drogi skręć w prawo N trzysta sześćdziesiąt trzy.
Ja się tutaj poustawiam. Dobra, jesteśmy na A trzydzieści pięć. Jedziemy w kierunku Strasburga. I teraz tak. Wszystko jest pokićkane. Ktoś, kto zaczyna jazdę, to nie będzie rozumiał. Ten ktoś, kto z was już jeździ, na tacho się zna, to wiecie, jest dziewięćdziesiąt godzin na dwa tygodnie. Mi z dwóch tygodni zostało się dwadzieścia godzin do końca tego tygodnia. Mamy czwartek wieczór, czyli piątek, sobota. E, po dziesięć godzin, tak? Wiadomo, jeszcze jedną dychę mam. Mm, no to dychę. No i tam nigdy się nie wyjedzie do końca, tak? Zawsze coś tam, jakaś godzinka, pół godzinki zostanie. Także mam dwadzieścia godzin do dziewięćdziesięciu na tą chwilę. E, tysiąc pięćset siedemdziesiąt kilometrów przede mną. Poniedziałek jeszcze, wiadomo, będę musiał podjechać do tej Walencji. To, to tam jeszcze parę kilometrów zrobię. Tylko do czego zmierzam? W tym tygodniu czterdzieści godzin zostanie mi się na następny tydzień, tylko do wyjechania. czterdzieści godzin. Jak podjadę w poniedziałek do Walencji, przypuśćmy siedem godzin, osiem, no zostanie mi, strzelam, trzydzieści godzin. trzydzieści, trzydzieści trzy godziny może. Może trzydzieści trzy. Ale liczmy trzydzieści godzin na następny tydzień jazdy tylko. I to się będzie wiązało z tym, że nawet jak się załaduję we wtorek, to będę później jechał sobie tak po, po parę godzin dziennie, żeby doczłapać się gdzieś w sobotę yy, i zrobić pauzę z, z kolejną skróconą weekendową. No i wtedy we wtorek, poniedziałek, następny prawdopodobnie dopiero będę w kraju. Jeszcze zobaczymy, jak tutaj e, będzie szło. No tutaj do tego Roussillona, gdzie e, dzisiaj chcę stanąć, powinno iść normalnie za Lyon, bo nie widziałem wykreskowanego. Ale, e, ale jutro już jak ruszę z Roussillona, no to już trochę ujadę A siedem, później w N siedem. I już po prostu jazda po bandzie cały czas i też nocą, bo chcę to przelecieć po prostu. Chyba że rolnicy odblokują i będzie możliwe, bo słyszałem, że doszli do jakiegoś porozum- porozumienia, ale nie wiem, ile w tym prawdy jest. To trzeba zobaczyć na własne oczy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądały te objazdy przez te protesty rolników. Jutro nocą drogami krajowymi. Także co, na tą chwilę mamy nockę z czwartku na piątek. Lecimy za Lyon.
Także dzisiaj widzicie, czeka mnie droga nie tylko nocą, ale jeszcze mgła. No niestety tu we Francji mgły są jakoś e, nagminne. Bardzo często zdarzają się nad ranem, szczególnie nad ranem. Właśnie o, tak jak teraz, takie mleko się robi. Jest tak, że jest biało, później można wyjechać nagle, o tak jak teraz, widzicie? Już jest ok. I za chwileczkę gdzieś tam dalej, o, spójrzcie jak krystalicznie. Yy, znowu się robi białe mleko. Do Strasburga dwadzieścia sześć kilometrów. O, i to jest przykład, co widać. Ja wiem, halogeny te dalekosiężne włączyłem, nie powinno się, ale chciałem pokazać, jak ta mgła wygląda. I tak naprawdę jedziemy troszeczkę po omacku. Oczywiście dobrze się wspomagać nawigacją i tutaj widać na nawigacji, jak droga idzie. To jest bardzo przydatne i polecam to. W tamtej trasie e, użyłem nazwy rzeki jako Ren, a byliśmy we Francji. Już. E, ja się jorgnąłem, jak już to powiedziałem, mówię, a już w nosie poprawię to e, na filmie i zapomniałem poprawić. No i tutaj jeden z was mi e, nie, może nie tyle wytknął, że nie Ren, a Rodan, ale yy, wskazał to miejsce, że faktycznie tam popełniłem błąd. Tak, tak, popełniłem ten błąd. Zamiast Rodan powiedziałem Ren. No ale to, tak jak powiedziałem, na szybko, na szybko, na szybko. Nie zawsze głowa jest tak skupiona, jak powinna być skupiona i gdzieś tam jakąś gafę można trzepnąć. To jest, to jest właśnie to, jak się nagrywa i mówi się z, z głowy bezpośrednio, nie przygotowując sobie tej narracji wcześniej. Naprawdę, uwierzcie, ciężko czasami znaleźć słowa, a nieraz jak człowiek jest rano, dopiero co przebudzony, jeszcze jest, nie jest taki, nie wszedł w taki rytm dnia, tak, ta głowa jeszcze śpi troszeczkę, to brakuje słów, brakuje słów. I czasami jąkam się, stękam, kwękam jakoś tam. Ja wiem, że to jest nie za bardzo i, i część materiału, który jest przeze mnie nagrywany, on się później nie znajduje w filmie, dlatego że jak ja odsłuchuję to w domu, to mówię, nie, no to jest tragedia po prostu. Jak nasz prezydent po angielsku, to ja tak po polsku mówię. No to by był śmiech na sali. Dlatego części materiału nie widzicie. Wrzucam tutaj tylko to, co jako tako się skleja i kulkuje. A tutaj jest zjazd na parking Ekot, ale my nie zjeżdżamy. A i tak chyba pojadę na, na dwie pauzy. Zobaczę, bo mógłbym na jedną, ale Ale nie wiem, jak będzie mi szło w nocy. Kurde. Jadą na długich z przeciwka. I zaraz zobaczycie, jaka będzie potężna mgła, jak będę tutaj zjeżdżał z tej górki. No to jest nieprawdopodobne, jak dzisiaj ta mgła mnie męczy. Nie tylko, że jest ciemno, ale jeszcze ta cholerna ee, mała przejrzystość powietrza, spójrzcie. No tutaj są trzy cztery pasy przerywane. Na taką długość widać cokolwiek. Mleko. Jest po prostu mleko. Oj, ten kurs to mnie czuje, wymorduje. O, bardzo mnie wymorduje, bo w tamtą, w tą stronę teraz co jadę, to zobaczcie, cały czas noc. Cały czas noc. I tak naprawdę za dnia się śpi, w nocy jadę. W dzień się śpi, w nocy jadę. A znowuż w dzień też się nie da spać tak normalnie, że położysz się i już na zawołanie uśniesz. Jest sytuacja taka, że chce mi się spać, ale jak przekroczę pewien, pewną godzinę, to no już ten, jestem zmęczony, ale nie mogę usnąć i się męczę. Także e, robota w nocy to nie dla człowieka.
Trzymaj się lewej strony.
Zjedziemy na dole i zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Czy znajdę gdzieś miejsce, żeby chociaż na tę, na tą godzinkę sobie stanąć. Dobra. Zaraz obadamy.
Po dwustu metrach trzymaj się lewej strony, następnie skręć w prawo.
Jest pierwsza w nocy, moi drodzy. Pierwsza w nocy.
Trzymaj się lewej strony, następnie skręć w prawo.
Tutaj nie. Zobaczę, gdzieś tu się może przytulić, a jak nie, to tam nisko się obada.
Skręć w prawo.
Tu jak powbijały się, kurde. Tu na dupach wszystko zajęte. Hmm. Tak, to jest taki sporawy parking i dlatego. A jak tutaj to wygląda?
Tutaj to czarno, kurde. Nic nie widać. Zaraz zobaczę, może tutaj stanę sobie gdzieś na wyjeździe. Godzinka to to zleci nawet nie wiadomo kiedy. O, i tutaj będzie gitara. Dobra. Tu, moi drodzy, staniemy. A jak widzicie, nic się nie zmieniło. Nawet się trochę pogorszyło, bo już dłuższy czas jadę w takim mleku. A mamy godzinę teraz już trzecią piętnaście. O, teraz troszeczkę przejaśniało się. Zobaczcie, mijam parking Jura i zobaczcie na wyjeździe, ile stoi ciężarówek na autostradzie i się pauzują kierowcy. Zobaczcie, tutaj już jest pas rozbiegowy, praktycznie cały zajęty. Jeszcze stoją, jeszcze. To samo było w, w tamtą stronę. No i tutaj już stoi ostatnia ciężarówka, ale tak naprawdę już tu nie można dalej. Nie, nie było gdzie stać. Zobaczymy, jak będzie na Kogucie. Dojeżdżamy do Koguta i zobaczcie tak, właśnie to, co chciałem pokazać wcześniej. Po lewej stronie, ile już na wyjeździe z Koguta stoi yy, w kierunku kraju naszego, można powiedzieć, samochodów. Zobaczcie. Z górki wszystko stoi tutaj po lewej stronie, już to jest na pasie rozbiegowym. Ile tego jest? Ja pitole, no to jest kawalkada. Tam na górze wszystko stoi, parkuje i tutaj będzie pewnie, będzie pewnie podobna sytuacja w kierunku Lyonu. Już się zaczyna, już stoją samochody i wszystko kręci pauzę, bo parking pełen i nie ma gdzie stać. No to stoją na wyjeździe yy, z tego, z parkingu. W Niemczech takie coś by było nie do pomyślenia. Zobaczcie, ile tego jest. To jest mega niebezpieczne, zobaczcie. On się włącza do ruchu teraz. No, to są niebezpieczne, niebezpieczne. Włączyć się do ruchu jeszcze po łuku, tak jak on, że nie było go widać. Nie było go widać. On za bardzo wyjechał. On mógł cały czas jechać, yy, nabierać prędkości tutaj po marginesie, a nie wyjechać prawie na yy, połowę tego pasa. Yy, no, on chyba miał prawie zerową prędkość.
Jest godzina za dziesięć czwarta i naprawdę jest tutaj na tej trzydziestej dziewiątce teraz spory ruch. Był moment, że było pusto, ale tak, z przeciwka dużo aut jedzie, przede mną jadą. W lusterku zobaczcie, tam też chyba z pięć aut z tego co ja widzę. Także naprawdę spory ruch się yy, wytworzył teraz. Ciekawe. Tak samo jak ciekawe jest to, jak będzie wyglądała jazda jutro. Czy otworzą A siedem. Trzymajcie kciuki, żeby tak było. Kolejny parking. Zobaczcie, tu zatoczka S O S. Stoi auto. I z góry tutaj zjeżdżają samochody. Jak zjeżdżają samochody i włączają się do autostrady, spójrzcie, ile stoi tego na marginesie. Zobaczcie ten samochód, jaki ładny Citroen na czarnych blachach. Tutaj chyba Porsche też jedzie. Zobaczcie, widzicie? Też czarne blachy. No to to już jest jakiś gniot nowoczesny Dacia. Ale tych samochodów, takich klasyków, to wyprzedziło mnie już kilkanaście. Na czarnych blachach i oklejone są te samochody e, różnymi naklejkami. Prawdopodobnie jadą na jakiś zlot klasyków. Ale auta, bo już Renault pięć, takie stare, jak ktoś nie wie jak wyglądało, to wystarczy wygooglować Renault pięć. Eee, no piękne, piękne samochody, tylko co? No jest czarno, ciemno, noc. Eee, nie dostrzegę tak w lusterku, że to jedzie coś ciekawego. Teraz mówię, kilka aut mnie takich wyprzedziło, jestem czujny, dlatego udało mi się nagrać te dwa dla was, żebyście zobaczyli. E, dobra, obwodnica Lyonu. Ja mam tutaj na C B Radio e, Natanek, firma Natanek. Z Polski chłopak jedzie do, e, na Marsylię, wiezie coś tam w chłodni. No i też się pytał, czy jedzie ktoś e, na Lyon.
No ale Hiszpanie jednak tędy idą i idą pod wąt, kurwa.
O. No i żebym go wyprzedził, to żebym go poprowadził. No i on jedzie za mną, ja jadę przed nim. I tutaj do Roussillona go doprowadzę. Dalej mu wytłumaczyłem, jak jechać.
N siedem, kierunek Wien.
Dobra, yy, zjechaliśmy na zjazdem szesnaście za siódemki.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem.
Na N siedem już. Także ja takim skosem lekkim pójdę. Kolega Natanek do Marsylii jedzie. O, zobaczcie, co się już tutaj dzieje. Widzicie?
Tu jest N siedem. Już tutaj, żeby się gdzieś wbić, to jest tragedia. Bo tu jedzie wszystko ciągiem. Ja pitole. Masakra. Dobra, osobówki jak będą, to ja... Ja tutaj muszę chyba wymusić, bo inaczej się nie da. Dobra. Nie wiem, jak Natankowi się uda. Zobaczymy. O. Stoi jeszcze. Tam stoi. No i co? Zaczynają się miasteczka, przez które będziemy musieli się przeciskać. A ja będę musiał chyba jeszcze kartę zmienić, jak już dzisiaj się zatrzymam, od razu rzucę materiał z karty. Także nie dość, że będzie pod górkę, z górki, e, wąsko, ronda no i oczywiście będą korki. Teraz na szczęście tych korków nie ma, bo jest za wcześnie, ale może jakbym je-, jechał za godzinkę, to już tutaj mogłoby być różnie. A tutaj przejeżdżamy przez miejscowość Wię, która jest po drugiej stronie Rodanu. Już tutaj kiedy, kiedyś tędy jechaliśmy. Kurde, ale to są spadki, jedenaście procent spadek jest. Ja muszę z tym papierem uważać, jak się tu jedzie, bo te wielkie rolki to naprawdę mogą się tam, powiem wam, przechylić. Tym bardziej, że dziury są jak cholera i wąsko. O, mamy miejscowość Wię napisane. Ale szarpie na boki. No i będziemy jechali później przez ten yy, Rodan będziemy mieli po prawej stronie. No, z górki strasznie. Nieraz lepiej pod górę niż z górki, bo chyba, że się ma naprawdę. Nie wiem, styropian się wiezie, który jak się trochę przechyli na prawo, na lewo, to się nic nie stanie, ale jak się już stal wiezie, e, ewentualnie no coś wysokiego, tak? Jakieś konstrukcje, e, albo nawet stal i jest nisko, no to wtedy jest taka jakby, jakby pocisk. Też bardzo niebezpieczny. Albo tak jak ja, papier, który stoi w takich rolkach. dwa tysiące sześćset, y, jedna rolka, osiem takich rolek mam.
Trzeba bardzo ostrożnie. Spójrzcie, jak tutaj jest wąsko.